Będzie muzyka, będą galerie, będzie malarstwo, Szczyrk z kulturą.
O, proszę Państwa.
Kaś był Jonicku, Kaś był do rania, u dziewczyny u jednej, co była sama, u dziewczyny u jednej, co spała sama.
Ręce do tyłu, wyżej siedzenie. Patrzymy się przed narty, jeszcze niżej. Nogi bolą, szybko robicie zdjęcie.
Jedziemy wyżej.
Dziwne było, jakbyśmy jechali niżej.
Nauczył się, jak ładnie.
A za tymi drzwiami dzieje się magia.
Chociaż to są góry, to tak naprawdę za nami całe morze atrakcji.
Korzystamy z tego, a jakże? Ale nie jest to ostatni moment tego odcinka, kiedy nóżka chodzi.
Nie trzeba tylko przyjeżdżać do Szczyrku, kiedy na Szczyrk mówi się Szczyrka i do...
Polecamy Waszej uwadze Szczyrk, południe, Beskidy o tej porze roku i o każdej porze roku i siebie samych też polecam.
Tak, w mikrokosmosach właśnie.
Kiedy góral zadmie w trombitę po raz trzeci, wy siądziecie przed ekranami, a my pokażemy wam beskidzkie piękno, które kryje się w jednej z miejscowości województwa śląskiego. Te nierzadko ikoniczne ujęcia nie będą was długo trzymały w niepewności, gdzie to dziś was zabraliśmy, ale z dziennikarskiego obowiązku powiedzmy to wprost.
Za nami Skalite, obok nas Skrzyczne, czyli jesteśmy gdzie?
No rzecz jasna w Szczyrku, który nas dzisiaj wita przepiękną pogodą, ale my dziś chcemy o tej wyjątkowej miejscowości opowiedzieć Wam no, w taki nieco inny sposób.
Czyli nie będzie narciarstwa, rowerów, skoków narciarskich?
A w każdym razie nie tylko, bo wiadomo, sporty zimowe to jest jedno, ale dzisiaj pełne słońce, więc jest okazja do tego, by opowiedzieć Wam o Szczyrku w kontekście kultury. Więc będzie rękodzieło, będzie muzyka, będą galerie, będzie malarstwo, Szczyrk z kulturą.
O, proszę Państwa.
My tu byliśmy cały czas, słuchajcie, a spotykamy się z wyjątkowym gościem, który ma ze sobą wyjątkowy instrument. Proszę nam powiedzieć, co to jest w ogóle.
Ja, ja bym najpierw powiedział, to jest taki troszkę inny akordeon. Trafiłem?
Bardzo dobrze, choć ma tutaj bardzo dużo różnic od akordeonu.
Mhm.
Poza wyglądem i tym, że ma tu guziki. No akordeon też może być guzikowy. Ale tak, jest to heligonka. Mamy tu też napisane. Nie mamy napisane.
Mhm.
Na większości heligonek jest napisane, że to jest heligonka, ale tak, różni się tym od akordeonu, że tutaj na jednym guziku mamy dwa dźwięki.
Mhm.
Jest to akordeon diatoniczny, możemy powiedzieć.
Czy ten instrument dobrze pasuje do góralskiej, szczyrkowskiej muzyki?
Oczywiście tak, no jest, heligonka jest uznawana u nas za instrument ludowy, dlatego że się gra właśnie te góralskie melodie, te, te, te wszystkie te pieśni i, i podczas kolendy typowo góralskie, tutaj u nas szczyrkowskie. Także w, jak kiedyś ta muzyka brzmiała na dudach, na skrzypcach, teraz brzmi oczywiście na heligonce. Gdy cygan z wojska powrócił, cyganki nie zastał już i nie w głowie zawrócił.
Pamiętacie, jakie wrażenie robiła sama heligonka? A teraz w akompaniamencie całego zespołu
Dajcie spokój, z Łodygowic.
z Łodygowic robi już kolosalne wrażenie. Aż nóżka sama chodzi.
Dokładnie. Jesteśmy na Szczyrkowskim Rynku, powiedzmy, to jest Plac Świętego Jakuba i akurat trafiliśmy zupełnym przypadkiem na festiwal kapeli góralskich. Jest to festiwal inspiracji folkowych i występują tutaj kapele nie tylko z tego obszaru kraju, ale również w ogóle nie, nie tylko z Polski, ale z Czech.
Z Czech, ze Słowacji.
Tak jest.
O, zabawa trwa.
Także cała masa inspiracji muzycznych, no i skorzystamy z tego, a jakże? Ale nie jest to ostatni moment tego odcinka, kiedy nóżka chodzi.
Dziękujemy bardzo.
W miejscu, do którego zmierzamy teraz, śpiew i muzyka również wybrzmiewają. I to już od setek lat. Oczywiście jest to inna muzyka, bo mówimy o kościele. W tysiąc siedemset trzydziestym roku jezuici zorganizowali tu pierwszą kilkudniową misję ewangelizacyjną. Parę dekad później na dworze austriackim w Wiedniu zapadła decyzja o erygowaniu parafii. I tak oto powstało sanktuarium Świętego Jakuba.
Mieszkańcy Szczyrku byli parafianami parafii w Łodygowicach.
Ale w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku zaczęła się budowa tego kościoła. To sanktuarium świętego Jakuba. Już w tysiąc osiemsetnym roku, to bardzo trudne słowo, została ta świątynia oddana do użytku. Wiemy, to jest droga na Bielsko prowadząca na niewielkim wzniesieniu. Taki drewniany kościół, który zresztą jest na szlaku architektury drewnianej. Przepiękna budowla. Sanktuarium jest wyposażone w stylu późnobarokowym. To zabytki pochodzące z nowosądeckiego klasztoru Norbertynów. Znajdziemy tu trzy ołtarze, organy i kamienną chrzcielnicę sprzed dwustu lat. Na wieży zaś dzwon z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Na początku odcinka obiecaliśmy, będzie muzyka. I była, a zdradzę Wam, że pojawi się jeszcze nie raz. Z kolei w sanktuarium sztuka spoglądała na nas z każdej strony, więc teraz przyszedł czas na rękodzieło. Wstąpimy w gościnne progi przestrzeni twórczej Beskid Arts. Zobaczymy, ile w nas artysty.
Dzisiaj akurat się dzieje wyjątkowa magia, to jest szkliwienie. Szkliwo to jest takie sproszkowane szkło i nakładam je na biskwitowe naczynia, które są już po pierwszym wypale. Nie widać teraz jeszcze kolorów, one są z reguły takie szarobure. Maluję jak farbą, pędzelkiem, ale w związku z tym, że wszystko jest pracą ręczną, czyli od wycięcia, to nawet widać na tych talerzach. Ja nie wycinam z szablonu, wycinam z ręki, więc każdy ma troszeczkę inny ten brzeg.
Mhm, mhm.
Lubię zostawiać takie nierówności i wykorzystywać po prostu tą pracę ręczną, czy jakiś ślad z pędzla, który zostaje ze szkliwa. Nakładam dwie, maksymalnie trzy warstwy. To musi sobie wyschnąć i potem układam w piecu. Możemy też pójść zobaczyć. A za tymi drzwiami dzieje się magia.
O, o.
Uuu,
To jest moje miejsce pracy.
super.
Tam jest piec, o którym mówiłam, że wkładamy.
Od razu, od razu to czuć.
Te talerze pójdą prosto.
Mhm, mhm.
<laughs> Te talerze pójdą prosto do pieca. A dzisiaj akurat od rana wyciągam.
Zobaczcie, jakie małe...
Jeszcze cieplutkie.
No pani powiedziała, że nie dzieła sztuki, a ja się będę jednak upierać, że całkiem sporo sztuki w tym jest.
Nie, ja się bronię, nie jestem artystką, jestem rzemieślnikiem bardzo bardziej.
Użytkowej. Ale powiedziała pani ważną rzecz, że, że glina uczy cierpliwości, góry uczą pokory, czyli to musi być po prostu bardzo fajne też połączenie w tym miejscu. Takie relaksujące ta ceramika w Szczyrku.
Szukałam czegoś dla siebie, więc poszłam na, na takie warsztaty, które teraz prowadzę.
Mhm.
I to, co ja dostałam wtedy z tej pracowni, do której chodziłam, to staram się przekazać innym, żeby chociaż na chwilę odpoczęli, Głowy odpoczęły, zrobili coś innego, a zawsze wychodzą z jakąś rzeczą praktyczną, którą potem używają każdego dnia i myślę, że sprawia im to uśmiech.
Mhm. Mhm. A jak tacy, taki, tacy uczestnicy biorący udział w takich warsztatach wychodzą potem z pracowni? Jak?
To pierwsze co jak wychodzą, to pewnie tak dziesięć centymetrów nad chodnikiem.
Troszeczkę tak, no.
To, to ja Wam powiem, jak to jest. To jest tak, że wpadają w biegu z telefonami, najczęściej się spóźniają, no bo, no bo życie, życie pędzi, oni tak wpadają.
Mhm.
Zaczynamy lepić, każdy oczywiście mówi, że nie, że on się nie nadaje, że on nie ma talentu do tego, więc jest taki na początku chaos, staram się to wszystko wyciszyć, opowiadając i pokazując, co będziemy robić, a jeszcze w międzyczasie tu pani odbierze telefon, tu dziewczyna komuś odpisze, tu co, ktoś z pracy, tu es em es. Jak zaczynają lepić, jeszcze parę razy ten telefon tymi brudnymi rękami z gliny odbierają, ale tak widzę, że z każdą minutą mają taki dystans do tego i w którymś momencie ten telefon wyłączają, odrzucają i wtedy się zaczyna ten spokój.
Staramy się pokazać Wam dziś Szczyrk od zupełnie innej strony, ale przejeżdżając obok bodaj najładniej położonego kompleksu skoczni narciarskich w Polsce, nie można o nich nie wspomnieć. Na tych obiektach możemy zobaczyć nieraz najlepszych skoczków świata, za to w tych wnętrzach dowiedzieć się czegoś o dawnych mistrzach, którzy przecierali szlaki Orłowi z Wisły czy Rakiecie z Zębu.
Ta pierwsza salka jest to salka taka ogólna, gdzie znajdują się narty biegowe, zjazdowe i do skoków. To są lata trzydzieste, czterdzieste, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, aż do, do tych dwutysięcznych. Jak zmieniał się sprzęt właśnie, jeżeli chodzi o, o, o te narty.
Mhm.
Pierw narty drewniane, w latach sześćdziesiątych już były narty powlekane plastikiem. Tak mniej więcej narciarz wyglądał w latach międzywojennych do, do pięćdziesiątych, sześćdziesiątych lat nawet.
Mhm.
Narty polskie są, cała Polska jeździła na nartach Szaflar. To była wytwórnia nart, koniec sześćdziesiątych lat, siedemdziesiątych. Na ścianach są głównie beskidzcy olimpijczycy.
Miejsce ważne, okej, dla polskiego sportu, ale też dla lokalnej tożsamości musi być bardzo ważne.
Oczywiście, to jest taki nasz patriotyzm regionalny, no bo Szczyrk to jest narciarski. Zawsze był narciarski. Najlepszych mieliśmy skoczków, ale też, też mamy tu tych, tych, ten sprzęt zjazdowy, biegowy, tak żeby pamiętać o tych, o tych naszych narciarzach, no bo to jest nasza duma, to jest Szczyrk, to jest narciarski.
Tutaj mamy taki przekrój historyczny, takie tło historyczne można powiedzieć, ale jest tu też drugie pomieszczenie, a w nim więcej współczesnych akcentów, ale to już Wam Kamil pokaże.
Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to to podobieństwo strojem pana z tym dżentelmenem ze zdjęcia.
Tak, tak. To znaczy spodnie pięćdziesiąty szósty rok, narciarskie buty pięćdziesiąty szósty, skarpety. Niestety marynarka trochę oszukana, bo to jest marynarka z Igrzysk Olimpijskich z Londynu, dwa tysiące dwunasty rok.
I przejdźmy tak troszeczkę przyspieszając oczywiście ten bieg historii do tych, no można nam powiedzieć, współczesnych. Ta technika bardzo się zmieniła.
Tak, to jeżeli chodzi o technikę, tu są narty Piotrka Fijasa. Na tych nartach skoczył rekord świata w osiemdziesiątym siódmym roku w Planicy, skoczył sto dziewięćdziesiąt cztery metry.
Chciałem wam zwrócić też uwagę na tą elegancję, którą tutaj mamy i na tą tutaj już nowoczesność, czyli te stroje, które my kojarzymy z transmisji sportowych. Zresztą tu są narty podpisane przez Adama Małysza, to jest Kamil Stoch, czyli ten kącik już jest taki nam współczesny, kiedy zasiadamy przed telewizorami, oglądamy, tak się zmieniły te skoki. I tutaj mieliśmy taką rozmowę z panem, że faktycznie kiedyś liczyła się bardziej elegancja. Dzisiaj, to moja opinia, bardziej liczy się aerodynamika i te takie laboratoryjne, wypracowane nowinki. Widać.
Proszę wejść sobie, zaraz poprawimy tu. Na całych stopach przysiad robimy, ręce do tyłu, wyżej siedzenie, patrzymy się przed narty, jeszcze niżej. Nogi bolą, szybko robicie zdjęcie.
A umiesz te, a teraz wyskok, wyskok, wyskok.
Nie, bo to się skończy na...
No, no, nie, to nogi bolą, to trzeba by...
A umiesz tak teraz się wyprostować?
Tym umiarkowanie dynamicznym skokiem wzbijamy się na wyżyny. Kierunek Skrzyczne. Stoki Skrzycznego posiadają ponad dziesięć kilometrów rozmaitych tras narciarskich Centralnego Ośrodka Sportu, Ośrodka Przygotowań Olimpijskich. Ta kolejka w ciągu jednej godziny może przewieźć nawet dwa tysiące czterysta osób, w tym naszą skromną ekipę.
Jedziemy wyżej.
Dziwne było, jakbyśmy jechali niżej.
Nauczył się, jak ładnie! Dotarliśmy. Mniej więcej dwadzieścia minut później jesteśmy na szczycie.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza, czyli Skrzyczne dla wielu najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego.
Mhm.
A przyjechaliśmy tutaj, no właśnie.
A no właśnie, chyba już to mogą Państwo nawet słyszeć, bo mamy tutaj pewnego niezwykłego gościa, który opowiada o lokalnej tożsamości, o historii przez swoją sztukę, prosto z serca. Zaraz tego posłuchamy.
Poznajmy go.
Kaś był Jonicku, Kaś był do rania, u dziewczyny u jednej, co była sama, u dziewczyny u jednej, co spała sama.
Mówi się, że ta muzyka się ciągnie góralska poprzez wszystkie granie, szczyty i tak dalej. I my faktycznie byliśmy świadkiem tego, że na szczycie Skrzycznego ta piękna muzyka poniosła się. Jest z nami pan Rafał, który...
I to za jego sprawą te, ten piękny koncert dzisiaj. Jest pan multiinstrumentalistą, to jest chyba właściwy tytuł. Na jakich i na ilu instrumentach pan gra? Jeżeli to można w ogóle tak zliczyć na szybko.
No, grom na y, trąbicie, grom na pistołce, łokarynie, na skrzypcach, e, na pianinie grom i na trąbce też grom. To jest moja tożsamość, bo jestem tutaj ze Szczyrku, tu jak się urodził w Szczyrku, w chałupie, połozno mnie odbierała i obecnie grom u mojego taty w kapeli góralskiej, co się nazywa Kapela Góralska Antoniego Gluzy ze Szczyrku. No i jeździmy po festiwalach ogólnopolskich, międzynarodowych. Reprezentujemy tutaj naszą piękną dziedzinę, co się to nazywa Szczyrk.
Wiadomo, że jak telewizja się umawia na jakieś, no to, to, to jest wszystko, że tak powiem, zaaranżowane spotkanie, ale pana faktycznie można tutaj spotkać czasami na Szczyrku, na Skrzycznym. <laughs> Szczyrku.
Na Skrzycznym oczywiście, bo ja tu jeżdżę zagrać e, na Skrzyczne, e, umilą tutaj za turystom, jak tu przyjadą u nas w Beskidy. Akurat znajduj, znajdujecie się teraz w Szczyrku na Skrzycznym i tutaj jest akurat regionalnie e, i historycznie, kulturowo region Żywiecczyzny, bo Beskid Śląski się dopiero tam znajduje od Białego Krzyża i granica zawsze szła w stronę Wisły i w stronę Brennej, tam szczytami zawsze szły granice i rzekami. Także tutaj jest dialekt małopolski, bo tutaj są Małopolanie. Dawniej tu była ostatnia wioska w województwie krakowskim, tu była Galicja dawniej. Dlatego mamy tutaj gwarę. Mimo to, że na mapie pisze Beskid Śląski, no ale to tak mieszają, to wiadomo, po swojemu to robią. No wszystkich tu zapraszam tak, zapraszam ich tu tak serdecznie.
Zobaczcie, nie jest łatwo kręcić na kanapie, mm, którą wjeżdża się w górę, a w tym przypadku w dół, ponieważ kanapa ma cztery miejsca, a żeby tutaj tą kamerą operować, no to y, nasz dźwiękowiec musi y, zniknąć.
Jacek się chowa.
Jacek się chowa. <laughs>
Ale jedziemy, jedziemy dalej.
No i to żółte światło, to też nie pomaga.
A teraz z wierchów ponownie wybieramy się w doliny, ale poziom nadal będzie wysoki, bo jeśli myślicie, że kultura w Szczyrku to tylko ludowa i folkowa, to spójrzcie na to. Miasteczko nad Żylicą jest prawdziwym mikrokosmosem najlepszego malarstwa, gdzie zjeżdżają miłośnicy sztuki z całej Polski i nie tylko.
Dyptyk w drodze na Rysiankę Bożeny Formas-Mądry, artystki z Żywca. Tutaj mamy dyptyk Tadeusza Króla, namalowany specjalnie na wystawę z okazji pięćdziesięciolecia miasta Szczyrk.
Trochę ja już nie wiem, gdzie patrzeć na przykład. Z każdej ściany spogląda na mnie coś absolutnie niezwykłego, no bo jesteśmy też w miejscu niezwykłym. Ile tu jest zebranych obrazów? Czy w ogóle mamy, możemy powiedzieć o jakiejś konkretnej liczbie, czy jest już, już ich tyle, że to już jest tylko jakaś orientacyjna? <laughs>
Orientacyjna na pewno, ponieważ poza tym, co możemy tutaj w galerii zobaczyć, mamy trzy wielkie magazyny.
Mhm.
Także obrazów są tysiące, dzieł sztuki w ogólnym tego słowa znaczeniu, więc również rzeźba i artykuły dekoracyjne.
Mhm.
To wszystko na najwyższym poziomie.
To ja bym zapytał tak, takie pytanie od laika. Dlaczego będąc w Szczyrku, nie wiem, na nartach, na rowerze albo po prostu na plackach z gulaszem powinienem przyjść w takie miejsce?
Bo jest to jedna z najbardziej rozpoznawalnych w tej chwili galerii prywatnych w naszym kraju. Galeria ma bogatą, bardzo bogatą historię. W przyszłym roku będziemy świętować trzydziestolecie istnienia. Reprezentujemy artystów nie tylko z Polski, ale również z zagranicy. Także jest to taki zbiór współczesnej sztuki.
A czy mieszkańcy Szczyrku zdają sobie sprawę, jaką perełkę tutaj mają w tym swoim mikrokosmosie?
Oczywiście bardzo chętnie odwiedzają nas zarówno mieszkańcy, jak również turyści. To jest wynik tylko i wyłącznie pasji, pasji moich rodziców.
ponieważ galeria została założona przez, przez nich, przez Mirosława i Barbarę Bator. Chcieli stworzyć w Szczyrku miejsce, gdzie można by było spotykać się i rozmawiać o czymś innym niż polityka, <laughs> niż zabawa i, i sport. Stąd pomysł salonu sztuki, galerii sztuki. Co więcej, zaczęło się bardzo skromnie, bo wystawialiśmy tylko artystów lokalnych, ale było tak duże zapotrzebowanie i trafiliśmy na takiego mistrza, jakim był profesor Jerzy Duda-Gracz, który nas od razu z poziomu bardzo lokalnego wzniósł na wyżynę.
Ja to mam poczucie takiego dobrze wykonanego zadania. Misja wykonana, czyli Szczyrk w wydaniu artystycznym, muzycznym, nie tylko sportowym, chociaż też.
Tak, bo chociaż to są góry, to tak naprawdę za nami całe morze atrakcji i pokazaliśmy chyba, że e, nie trzeba tylko przyjeżdżać do Szczyrku, kiedy na Szczyrk mówi się Szczyrkaido, czyli wtedy, kiedy te opady śniegu są tak duże, że aż porównywalne z jedną z japońskich wysp, ale warto tu przyjeżdżać przez cały rok.
Polecamy Waszej uwadze Szczyrk, południe, Beskidy o tej porze roku i o każdej porze roku i siebie samych też polecamy.
Tak, w mikrokosmosach właśnie.
Do zobaczenia!
Cisza! Cisza!
A to nie był taki model? To był samolot.
Nie, to samolot. Model to jestem ja.
No tak. To już wiemy. O, pszczoła.
A to pszczoła, no to y, pszczoły są potrzebne z tego powodu, bo dają miód, a z miodu się robi miodonkę.
Niech pan uważa.
A mnie nie ugryzie, bo mnie lubią.
<laughs>
Pszczoło, idź sobie. Mam nadzieję, że to pszczoła.
A to ona lubiła gram, no to...
Ja? <laughs> Dlatego przyleciała, usłyszała po prostu.
Tak, tak, przyleciała posłuchać tak samo tego wszystkiego.
Zuza, jak, się, jak rzeka przepływa przez Szczyrk, a Zuza y, mokra.
<laughs> Bo tak było.